Wiem, że tam jesteś, myśląc, że wszystko jest tak jak zawsze. A co jeśli powiem ci, że coś wielkiego nadciąga w twoim kierunku? Coś, czego się nie spodziewałeś. Ktoś, kogo może nawet nie bierzesz pod uwagę. Ktoś, kto nagle otworzy się przed tobą w sposób całkowicie nieoczekiwany. A kiedy to się stanie, będziesz się zastanawiał, jak to się stało, że tego wcześniej nie zauważyłem? Ta osoba, która wydaje się tak daleka od twojej rzeczywistości, zaraz powie ci coś, co wywróci twoje życie do góry nogami. To nie jest żart. To nie jest iluzja. Będziesz zaskoczony, ponieważ to, co nadchodzi, ma z tobą więcej wspólnego niż cokolwiek innego. Wiem, możesz myśleć, że to nie ma sensu, ale zapytam, co byś zrobił, gdyby ktoś teraz ci powiedział, że coś do ciebie czuje, ale w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał? Jak byś zareagował, wiedząc, że osoba, po której najbardziej się spodziewałeś, nigdy nie była tą osobą? Że coś tak głębokiego, tak prawdziwego może pochodzić od kogoś, od kogo najmniej się spodziewałeś. Być może nie jesteś na to gotowy. Być może zamknąłeś się tak bardzo, że już nie wierzysz w takie niespodzianki. Ale prawda jest taka, że to, co nadchodzi, zmieni twój sposób myślenia w sposób, jakiego nic innego nie zrobiło. Nieważne, jak bardzo będziesz się starał przekonać, że to nie może być prawdziwe. Będzie. Sprawi, że zakwestionujesz wszystko, nawet swoje własne pewności. Nie wiem, czy jesteś gotów na to, co ma nadejść, ale kiedy to nadejdzie, wiedz, że będzie to test. Test, aby zobaczyć, jak daleko jesteś gotów pójść, aby zaakceptować to, co przyniosło ci życie, w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał. Jesteś na to przygotowany? Czy pozwolisz, aby przeszła kolejna okazja, którą życie ci oferuje, tylko dlatego, że nie potrafiłeś spojrzeć poza to, co oczekiwałeś? Kiedy ta wiadomość dotrze, trudno będzie w to uwierzyć, ale w jakiś sposób będziesz wiedział, że nie można tego zignorować. Wiem, że masz głowę pełną różnych myśli i prawdopodobnie starasz się odsunąć tę myśl, ten pomysł. Wydaje się to szaleństwem, prawda? Coś tak mocnego płynącego od kogoś, kto nie był nawet punktem na twojej mapie życia. Od kogoś, kogo nawet nie uważałaś za ważnego, albo może nawet od kogoś, z kim nigdy nie wyobrażałaś sobie, że mogłoby cokolwiek was łączyć. Wydaje się to jak jeden z tych filmów, które oglądamy i mówimy, to nigdy nie wydarzy się w prawdziwym życiu. Ale jednak się dzieje. Naprawdę się dzieje. Znajesz ten moment, kiedy wszystko zdaje się znajdować właściwe miejsce? Kiedy życie daje ci chwilę przerwy, lukę, a ty zaczynasz dostrzegać rzeczy, które naprawdę mają znaczenie?
To nie jest przypadek. Ta spowiedź, to wyznanie, które jest w drodze, zaskoczy cię, ponieważ nigdy nie spodziewałaś się, że tak to będzie wyglądać. A prawda, jakkolwiek trudna do przełknięcia, jest taka, że może ignorowałaś to tak długo, że kiedy w końcu się pojawi, poczujesz mieszankę strachu, zaskoczenia, a nawet pewne zdezorientowanie. Rozumiem cię. Kto chciałby zmierzyć się z czymś tak intensywnym, zwłaszcza gdy pochodzi to z miejsca, skąd najmniej się tego spodziewasz? I właśnie to sprawia, że wszystko jest tak nieoczekiwane. Kiedy myślisz, że wszystko jest w pewnej równowadze, że życie w końcu znalazło swój rytm, coś się zmienia. I to właśnie coś zachwieje wszystkie twoje pewniki. Zapytasz się, czy naprawdę byłam ślepa na to wszystko? Poczujesz żal, to uczucie, że może coś przegapiłaś ze strachu, z niechęci, do wystawienia się na ryzyko, po prostu z przekonania, że łatwiej było nie zwracać na to uwagi. Wiem, że możesz myśleć, ale nie mam już energii, aby angażować się w coś takiego teraz. I po części może masz rację. Może życie wymagało od ciebie tak wiele ostatnio i poświęciłeś się tak bardzo innym troskom, że nie zostawiłeś miejsca, aby zauważyć coś tak szczerego, coś, co pukało do twoich drzwi przez pewien czas, w delikatny, prawie niezauważalny sposób. Ale teraz to coś jest na skraju ujawnienia i nie będzie to coś małego, co możesz zignorować lub zostawić na później. Najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, że w głębi duszy wiesz, że nie da się uciec od tej rzeczywistości. Ona nadchodzi i nie jest to coś, co będzie na ciebie czekać. Nie jest to coś, co możesz po prostu zamieść pod dywan. Bez względu na to, jak bardzo chcesz przekonać się o czymś przeciwnym, prawdą jest, że życie, wszechświat czy jakakolwiek siła, w którą wierzysz, że orchestruje rzeczy, ma bardzo osobliwy sposób, aby sprawić, że rzeczy się dzieją w odpowiednim momencie. A teraz właśnie nadszedł ten właściwy moment. Wiem, że będziesz próbował racjonalizować, może próbować chronić się w jakiś sposób, ale prawdą jest, że nikt nie może uciec od tego, co naprawdę ma się wydarzyć. W głębi duszy zdasz sobie sprawę, że myślisz, nie mogę tego dłużej ignorować. Pytanie brzmi, co zrobisz, kiedy to się stanie? Po prostu pozwolisz, aby przeszło? Uwierzyłeś, że to nie jest dla ciebie? Czy otworzysz się i zrozumiesz, że czasami największe transformacje pochodzą z miejsc, w których najmniej się ich spodziewamy? Teraz wiem, że masz swoje powody, aby się zamknąć, nie dać miejsca tej nowej rzeczywistości. Ból przeszłości, rozczarowania, popełnione błędy, wszystko to obciąża i może pytasz siebie, Dlaczego teraz? Dlaczego z tą osobą? Prawdą jest, że może właśnie tego potrzebujesz. Coś, co wyciągnie cię z twojej strefy komfortu. Coś, co sprawi, że przestaniesz myśleć o rzeczach, które nie są tego warte i skupisz się na tym, co naprawdę się liczy. Nie będzie łatwo, nie byłoby prawdziwe, gdyby było łatwo. Ponieważ życie nie oferuje nam najważniejszych rzeczy bez proszenia czegoś w zamian. A to, o co teraz poprosi cię, to odwaga. Odwaga, aby spojrzeć na tę nową sytuację innymi oczami, z otwartym umysłem, a przede wszystkim z sercem gotowym zrozumieć, że tak, coś wspaniałego może się wydarzyć, gdy najmniej się tego spodziewasz. Może się wydarzyć tam, gdzie najmniej się tego spodziewasz. Może się wydarzyć nawet od kogoś, kogo nie uważałeś za możliwego. Ponieważ w końcu życie nie dba o nasze plany. Dzieje się tak, jak ma się dziać. A teraz jesteś w centrum czegoś, co może zmienić wszystko. Wiem, że się chronisz. Wiem, że chcesz mieć wszystko pod kontrolą. Ale co, jeśli powiem ci, że teraz odpuszczenie trochę kontroli może być kluczem do czegoś głębszego, bardziej znaczącego? Znajomy to uczucie, że coś ma się wydarzyć, ale nie wiesz, co to jest? To jest znak. To jest znak, że jesteś prowadzony do czegoś większego, czegoś, co cię przemieni, dotknie cię w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. I na koniec, co zauważysz? To, że wszystko, co do tej pory przeżyłeś, całe cierpienie, cały ból, wszystkie popełnione błędy, wszystko to miało cię przygotować do tego momentu. Ale zanim zgubisz się w myślach i lękach, muszę ci zadać pytanie. Czy jesteś gotów na tę zmianę? Czy jesteś gotów otworzyć swoje serce i przyjąć to, co przychodzi niespodziewanie, nawet jeśli nie było to zaplanowane, nawet jeśli nie było to, czego myślałeś, że chcesz? Wiem, że boisz się zranienia. Wiem, że już byłeś zraniony wcześniej. Wiem, że zastanawiasz się, czy warto znowu się angażować. I całkowicie cię rozumiem. Ale co jeśli to poddanie się, ta wrażliwość jest kluczem do wszystkiego, czego najbardziej szukałeś, nie tylko w miłości, ale w swoim życiu, w swoich relacjach, w swoich wyborach. Co zrobisz, gdy zdasz sobie sprawę, że na końcu wszystko sprowadza się do ciebie? Do tego, jak pozwalasz sobie żyć, do tego, jak wybierasz nawiązywać relacje z ludźmi i z tym, co cię otacza. A jeśli powiedziałbym ci, że osoba, która otworzy się przed tobą, osoba, która cię zaskoczy, również szuka czegoś prawdziwego, czegoś autentycznego. Co zrobisz, gdy ta osoba pojawi się w twoim życiu w niespodziewany sposób, niosąc ze sobą ciężar czegoś prawdziwego, czegoś, czego nie możesz już ignorować? Jak zareagujesz, gdy zdasz sobie sprawę, że w głębi serca zawsze wiedziałeś, że to jest możliwe? Gdy poczujesz, że przez cały ten czas byłeś przygotowywany na ten moment? Pytanie, które pozostaje, jest proste.
Czy jesteś gotów, aby pozwolić życiu zaskoczyć cię w ten sposób? Czy też będziesz trzymać się swoich przekonań i znowu oddalisz się od czegoś, co mogłoby zmienić wszystko? Wiem, że zastanawiasz się, czy powinieneś dalej słuchać, czy naprawdę iść z tym dalej, czy po prostu skończyć tutaj. I to normalne, kto by się nie wahał. Kto by się nie bał czegoś tak wielkiego, tak niespodziewanego. Ale prawda jest taka, że jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie już czuje, że ten moment może być czymś ważnym. Czymś, czego może unikałeś lub odkładałeś na później, ale co teraz prosi, żeby zostało uznane. Kwestia jest taka, co z tym zrobisz? Rozumiem impuls, by próbować odepchnąć te myśli, by próbować przekonać samego siebie, że to nie ma sensu. Ale bądźmy szczerzy, mimo że próbujesz to ignorować, mimo że próbujesz przekonać się, że nie warto, coś w tobie już się porusza. Coś, co mówi, że to odkrycie. Ta zmiana może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, nawet jeśli jeszcze nie widzisz całego obrazu. Co się z nami dzieje, gdy serce zaczyna się otwierać na coś, czego się nie spodziewaliśmy? Co się dzieje, gdy umysł, który zawsze próbuje kontrolować wszystko, w końcu poddaje się możliwości nowego? Wiem, że ból przeszłości nadal cię obciąża. Wiem, że już cierpiałeś, że już się poddałeś i poczułeś się zawiedziony. Ale pozwól, że ci coś powiem. Życie nie przyprowadziło cię tutaj, aby znowu cię zranić. Nie. Przyprowadziło cię do tego momentu, aby dać ci nową szansę zobaczenia rzeczy w inny sposób. Zobaczenie miłości w głębszy sposób. Zrozumienia, że mimo iż się zamknąłeś, mimo iż zbudowałeś wokół siebie mury, życie toczy się dalej, a możliwości połączenia się z czymś prawdziwym i autentycznym nie będą czekać wiecznie. Wiem, że jesteś w miejscu, gdzie próbujesz chronić swoje serce, gdzie próbujesz trzymać wszystko pod kontrolą. I w pewnym sensie sprawia to, że czujesz się bezpieczny, prawda? Ale gdybym ci powiedział, że ta kontrola, którą próbujesz utrzymać, tylko uniemożliwia ci przeżycie czegoś bardziej realnego, czegoś, co może cię dotknąć w sposób, który nigdy nie wyobrażałeś, co byś zrobił? Czy pozostałbyś w bezpieczeństwie znanego? Czy zaryzykowałbyś trochę, pozwoliłbyś, aby nieoczekiwane stało się częścią twojego życia? Nie jest łatwo pozwolić sobie na poruszenie przez coś nowego, zwłaszcza gdy wcześniej doświadczyło się rozczarowań. Nie jest łatwo otworzyć drzwi na coś, co przychodzi z miejsca, którego się najmniej spodziewasz. Ale co, jeśli w jakiś sposób ta niespodzianka, ta zmiana jest tym, co zmieni wszystko dla ciebie?
Wielkość życia nigdy nie jest tam, gdzie się jej spodziewamy. Rzeczy, które najbardziej nas poruszają, które nas przekształcają, często przychodzą w pakietach, które nigdy byśmy nie wybrali. Nie wybrałbyś tego, prawda? Ale może wszechświat, życie, czy jakkolwiek to nazwiesz, wybrało to dla ciebie. A jeśli zostało wybrane, może to dlatego, że jesteś silniejszy niż myślisz, że masz zdolność do poradzenia sobie z tym. Teraz pomyśl dobrze. Czy pozwolisz temu przejść obok? Czy po prostu zignorujesz coś tak intensywnego, coś, co ma moc przekształcenia wszystkiego, co uważasz za możliwe? Nie wiem, co się stanie, gdy ta osoba ujawni swoje uczucia, nie wiem, co zrobisz, gdy to się urzeczywistni. Ale wiem, że w głębi duszy nie możesz ignorować tego, co nadchodzi. To będzie niemożliwe. To będzie coś, co poczujesz głęboko w swojej duszy, coś, co poruszy twoje jestestwo tak głęboko, że zdasz sobie sprawę, że życie nigdy cię nie zostawiło, nigdy cię nie opuściło. Po prostu przygotowywało cię na ten moment. I rozumiem, że do tej pory żyłeś na polu bitwy. Między wzlotami i upadkami przyzwyczaiłeś się nie oczekiwać zbyt wiele od innych. A może życie pokazało ci, że zaufanie nie jest łatwe. Ale co, jeśli powiem ci, że to jest ten moment, w którym musisz nauczyć się ufać na nowo? Nie pustym obietnicom, ale autentyczności, która pochodzi z wnętrza kogoś. Osoby, która do tej pory ukrywała się za barierami, z obawy przed narażeniem się. I to ten strach zostanie przełamany, ponieważ ta osoba jest zdecydowana ujawnić się przed tobą w zupełnie inny sposób. Wiem, że nie chcesz być bezbronny. Wiem, że często po prostu chcemy się chronić. Ale życie nie będzie na ciebie czekać. Nie poczeka, aż poczujesz się gotowy. To, co nadchodzi, jest na teraz, na ten moment, w którym jesteś i nie można tego cofnąć. Nie możesz się ukryć ani ignorować tego, co masz tuż przed sobą. To uczucie, to połączenie pojawi się w taki sposób, że nie będziesz w stanie temu zaprzeczyć i głęboko w sobie będziesz wiedział, że nie chodzi już o ochronę, ale o pozwolenie sobie na życie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego boisz się znowu czuć? Czy strach przed zranieniem jest większy niż pragnienie przeżycia czegoś głębokiego? Co tak naprawdę masz do stracenia? Bo w końcu to, co masz do zyskania, to coś, co cię zaskoczy. Coś, co wyciągnie cię z twojej strefy komfortu i pozwoli ci spojrzeć na życie z innej perspektywy. Coś, co dotknie cię w tak czysty sposób, że zadasz sobie pytanie, jak mogłem żyć bez tego do tej pory? I wiem, że przeżyłeś trudne chwile, że doświadczyłeś rozczarowań i być może oddaliłeś się od wielu rzeczy, nie chcąc znowu się narażać. Rozumiem ten strach.
Ale zrozum jedno, życie nie chce cię już ranić. Chce ci pokazać, że nadal jest piękno w oddaniu się temu, co prawdziwe. Nie chodzi o to, co inni mogą ci zaoferować, ale o to, co możesz dać sobie, pozwalając sobie otworzyć się na coś autentycznego, coś, czego się nie spodziewałeś. To, co się teraz wydarzy, poruszy cię i sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co wydawało ci się, że wiesz. Bo prawda jest taka, że życie nie składa się z pewników, a najwspanialsze rzeczy nigdy nie przychodzą w łatwy ani prosty sposób. Czasami niespodzianki pojawiają się w formach, które początkowo trudno zrozumieć, ale mają one o wiele większe znaczenie. Więc kiedy ta osoba dotrze do ciebie, kiedy objawienie w końcu nastąpi, będziesz wiedzieć. Będziesz wiedzieć, że właśnie tego potrzebowałeś. Będziesz wiedzieć, że ten moment zmieni wszystko. Nie wiem, jak zareagujesz, ale wiem, że to jest moment, w którym powinieneś przestać się ukrywać, przestać wątpić w to, co życie ci oferuje. To nie jest kwestia ochrony, to kwestia poddania się temu, co jest prawdziwe. I powiem ci jedno, to, co do ciebie nadchodzi, jest więcej niż zasłużone. To coś, co wypełni puste przestrzenie w tobie i sprawi, że wszystko, przez co przeszedłeś, nabierze sensu. Teraz masz wybór. Będziesz dalej się chronić, czy pozwolisz sobie przeżyć to, co masz przed sobą. Wiem, że to jest moment decyzji dla ciebie i wybór należy do ciebie. Możesz nadal się chronić, przekonując się, że nie warto ponownie otwierać serca, albo możesz pozwolić sobie przeżyć to, co jest przed tobą, coś prawdziwego, autentycznego, niespodziewanego, ale jednocześnie dokładnie tego, czego potrzebujesz w tej chwili swojego życia. Może największą siłą, jaką możesz teraz pokazać, jest właśnie otwarcie się na tę nową okazję, nawet jeśli pochodzi z miejsca, które cię zaskoczyło. Bo prawda jest taka, że w ostatecznym rozrachunku to, co zmieni wszystko, nie jest to, co wydaje ci się, że kontrolujesz, ale odwaga zaakceptowania tego, co życie ci przyniosło. Kiedy ta osoba się otworzy, kiedy deklaracja dotrze do ciebie, chcę, abyś wiedział, że nie dotyczy to tylko drugiej osoby, ale również ciebie. Dotyczy tego, jak wybierasz reakcję, jak decydujesz się widzieć to, co się dzieje. I bez względu na to, co wybierzesz, nauczy cię to czegoś głębokiego. Teraz wszystko zależy od ciebie. Nadszedł czas, aby przestać się ukrywać, przestać wątpić i pozwolić życiu się wydarzać. Ponieważ to, co nadchodzi, mój przyjacielu, będzie czymś, co poruszy cię w sposób, którego nigdy byś nie przewidział. Zanim jednak wyjdziesz z pytaniem, czy powinieneś otworzyć się na to, co nadchodzi, Pozwól, że zaproszę cię do czegoś. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonowała, jeśli czujesz, że coś się wkrótce zmieni i chcesz nadal otrzymywać tego typu treści, chcę, abyś teraz zasubskrybował kanał. Ponieważ tutaj codziennie mówimy o rzeczach, które mogą naprawdę zmienić twoje spojrzenie na to, co się wydarzy. A jeśli poczułeś się dotknięty, jeśli coś w tobie zareagowało na tę wiadomość, chciałbym poznać twoją opinię. Co sądzisz o niespodziankach, które przynosi życie? Czy coś takiego ci się przytrafiło? Zostaw swój komentarz poniżej, podziel się swoimi doświadczeniami. Bardzo chciałbym poznać twoją opinię. Ach, i nie zapomnij zostawić lajka, jeśli czujesz, że ta wiadomość ma coś wspólnego z chwilą, którą teraz przeżywasz. To pomaga mi nadal dostarczać tego rodzaju treści, które w jakiś sposób mogą realnie i znacząco wpłynąć na twoje życie. Do zobaczenia wkrótce.